Dowiedz się, jak możesz pobrać i zainstalować klasyczną aplikację Roblox w systemie Windows. Uruchom przeglądarkę internetową i otwórz stronę roblox kropka com ukośnik prawy download lub naciśnij odnośnik do strony pobierania zamieszczony w opisie tego filmu. Na stronie pobierania naciśnij przycisk Pobierz aplikację dla systemu Windows. Jeśli zostanie wyświetlone zapytanie, czy chcesz otworzyć lub zapisać plik, wybierz opcję Zapisz plik. Po zakończeniu pobierania otwórz eksplorator plików i w panelu bocznym wybierz folder Pobrane. Naciśnij zapisany plik prawym przyciskiem myszy lub przytrzymaj, jeśli korzystasz z ekranu dotykowego, i wybierz opcję Otwórz. Poczekaj na zakończenie procesu instalacji. I gotowe. Teraz możesz utworzyć nowe konto lub zalogować się na istniejące i korzystać z aplikacji Roblox.